Sporo zmian i nowości, końcowy event na żywo, sezon drugi w rozdziale szóstym Fortnite'a, a w nim nowe informacje, zapowiedzi, skiny z karnetu bojowego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy uważacie, że ten piesek jest słodki, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób tak uważa. A jeżeli wy będziecie kupowali coś we Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu całkiem sporej ilości nowości i zmian, zaczynając od powrotu Zapotronu. Jak się okazuje, no to Fortnite na swojego Twittera wstawił coś takiego, a najdokładniej jeden like pod tym wpisem i karabin Zabijator powróci jutro do trybu O G. No i oczywiście, moi drodzy, wiadomo, że raczej każda osoba, no, że tak powiem, mogła to przewidzieć, że Fortnite pod tym wpisem dobije tego jednego lajka. No i oczywiście oznacza to tylko i wyłącznie tyle, że dnia dzisiejszego do trybu O G powinien właśnie powrócić tak zwany Zapotron. No, jest to troszeczkę dziwne, ponieważ Zapotron pierwotnie był widziany w sezonie pierwszym, a obecnie mamy sezon drugi O G. Natomiast no tak czy siak wiemy, że ten ma właśnie gdzieś dnia dzisiejszego się pojawić, także myślę, że mega spoko sprawa. Oczywiście klasycznie szybko zapraszam was na moją mapę Mamut Pistol One Shot, już niedługo pojawi się tam właśnie aktualizacja, a obecnie możecie tam tak czy siak sobie na przykład pograć i pozdobywać expa. No i co, wracamy do filmu. Przechodząc od razu dalej, mamy informację dotyczącą darmowego skina. Mowa tutaj oczywiście o tym oto białym skinie. I ktoś na Twitterze spytał się Fortnite'a, że generalnie jest jakiś bug i tak dalej, i tak dalej. No i Fortnite odpisał, że właśnie na całą sytuację już patrzy i niedługo cały błąd właśnie z tym oto białym defaultowym skinem zostanie naprawiony, ale spokojnie, ponieważ jeszcze właśnie nie został naprawiony, także póki możecie, to właśnie możecie sobie z tego jeszcze skorzystać, więc no lepsze coś niż nic, lecz możemy być pewni, że w niedalekiej przyszłości całość zostanie niestety wyłączona. Lecz my teraz przejdziemy sobie do nieco ciekawszych tematów, a najdokładniej do tematu mini wydarzenia. Jak się okazuje, no to w temacie mini wydarzenia dzieje się całkiem sporo. Na samym początku mamy to, że zostało odkryte coś takiego. Jak się okazuje, jest to urządzenie, które ma nam odtwarzać jakiegoś rodzaju wideo, czyli po prostu film, i przy okazji no to całość nosi nazwę kodową Evidence. No i generalnie no to właśnie cały ten film ma być właśnie puszczony podczas tego mini wydarzenia i możliwe, że będą na nim jakieś zapowiedzi sezonu drugiego. Także całkiem ciekawa sprawa, jak i przy okazji mamy parę scen właśnie z portalem, które zostały ostatnio odkodowane i prezentują się mniej więcej w ten oto sposób. No i przy okazji no to został odkopany też przy okazji licznik, który generalnie powinien się właśnie koło takowego portalu pojawić. No i oczywiście ten licznik będzie nam odmierzał do tego całego mini eventu. No i przy okazji cały ten mini event podobno ma się odbyć już dnia jutrzejszego około godziny dwudziestej trzydzieści bądź też dwudziestej pierwszej trzydzieści. Także no generalnie to jest akurat dość dziwna sytuacja, Lecz w tym temacie jeszcze was dokładnie zupdate'uję, ponieważ jedni piszą, że będzie to dwudziesta trzydzieści, drudzy, że dwudziesta pierwsza trzydzieści, a w grze finalnie też tego licznika nie ma, także postaram wam się w jutrzejszym filmie wszystko, że tak powiem, przedstawić co i jak. No i jeśli chodzi oczywiście o całe mini wydarzenie, no to generalnie nic więcej niestety nie wiemy. Lecz wydaje mi się, że no z czasem się dowiemy, ponieważ e, no tak naprawdę codziennie dostajemy jakieś nowości właśnie odnośnie tego mini wydarzenia. No i my przejdziemy sobie teraz dalej, czyli do tematu sezonu drugiego w rozdziale szóstym Fortnite'a. No i od wczorajszego materiału zmieniło się naprawdę sporo, ponieważ zaczynając chociażby od tego, że Fortnite udostępnił na swoim Twitterze coś takiego, czyli generalnie zdjęcie tego całego ogórka. Także naprawdę całkiem ciekawie się ten prezentuje. No i przy okazji, tak jak już też mówiłem, no to posiada on złoty łańcuch. No i w grze ma on również posiadać właśnie kominiarkę, jak i również jakąś specjalną emotkę, dzięki której będzie zakładał on okulary przeciwsłoneczne. Poza tym wszystkim, no to Fortnite na swojego Twittera dodał też takie oto zdjęcie z właśnie dość ciekawym dopiskiem, a najdokładniej brudne sample, tłuste bity, peace yo. Wkręć się w klimat, słuchając ulubionych kawałków Don Kiszona dzięki dedykowanej playliście na Spotify, hashtag Essa, hashtag Don Kiszon, hashtag nie do końca reklama. Także bardzo ciekawa sprawa. No i po raz kolejny no, dowiadujemy się, że tak zwany Don Kiszon jest jakiegoś rodzaju raperem, także no naprawdę <laughs> bardzo, ale to bardzo ciekawie. Lecz my przejdziemy sobie nieco dalej, ponieważ otrzymaliśmy nową zapowiedź sezonu drugiego i tym razem jest to nowa miejscówka. Jak się okazuje, Fortnite wstawił coś takiego, czyli wielki billboard z napisem Welcome to Crime City, czyli no to, co mówiłem w ostatnim materiale, pojawi się miejscówka, która właśnie będzie nosiła nazwę Crime City, czyli właśnie jakieś miasto rozboi, jakieś miasto to właśnie kradzieży. No i przy okazji, no to Fortnite dał też dopisek pod napisem bezprawie, niech mają przekiszone, także całkiem ciekawa sprawa i zobaczymy, czy na przykład fabuła sezonu drugiego będzie się w głównej mierze opierała na tym właśnie ogórku, lecz tak czy siak z właśnie takowego teaseru możemy jeszcze dostać opis od Fortnite'a, który nosi nazwę Złe zachowanie, złe nastawienie, całe mnóstwo kościogniotów, sezon drugi, rozdział szósty, no i oczywiście data startu. Natomiast możemy na takowym teaserze zauważyć bardzo ciekawe logo, które może nam teasować kolejnego skina, który pojawi się w sezonie drugim, a mowa tutaj o tym oto skinie, który jest dostępny w ankiecie. No i przykładowo na przykład ten skin mógłby być jakiegoś rodzaju bossem, który znajdowałby się właśnie na całej miejscówce Crime City. Tak czy siak, no prezentuje się to naprawdę bardzo ciekawie i zobaczymy też dokładnie, jak to będzie wyglądało czysto w grze. Lecz to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ dostaliśmy też informację dotyczącą sejfów w rozdziale drugim. Jak się okazuje, no to tym razem nie będziecie otwierali sejfów poprzez jakąś specjalną kartę, tylko będziecie mogli właśnie wejść do takowego sejfu dzięki właśnie specjalnym ładunkom wybuchowym. Także zobaczymy też dokładnie w grze, jak się całość będzie prezentowała I najprawdopodobniej będziecie coś w rodzaju dynamitu mogli sobie pod właśnie takowy safe podłożyć i wtedy będziecie sobie mogli do niego wejść. Także no zapowiada się to naprawdę, ale to naprawdę bardzo ciekawie. No i jeśli jeszcze chodzi o sezon drugi, no to Fortnite oficjalnie zaczął właśnie testować tryb Getaway. No i przy okazji zaczęli oni właśnie testować tryb rankingowy do całej tej rozgrywki. No i całość powinna się pojawić około jedenastego marca, także nie aż tak właśnie daleko po starcie sezonu drugiego. Ale spokojnie, bo to jeszcze nie jest wszystko, gdyż mamy możliwą kolaborację, która może pojawić się w sezonie drugim, a mowa tutaj właśnie o tak zwanej Yakuzie. Jak się okazuje, no to Kazuma Kiryu, jak i przy okazji no to Goro Majima właśnie mają nadejść do Fortnite'a i chwilowo też nie wiemy, czy będzie to właśnie w nadchodzącym sezonie, czy może jednak nieco później, natomiast wiemy, że mają się oni pojawić, także całkiem ciekawie. No i podsumowywując właśnie informacje na temat sezonu drugiego, to na samym początku otrzymaliśmy pierwszy teaser, z którego możemy wywnioskować chociażby to, że nadchodzący sezon nosi nazwę Bezprawie. Przy okazji no to dostaliśmy zapowiedzi dwóch skinów z karnetu, czyli nową wersję Midasa, jak i przy okazji tego właśnie ogórkowego ziomala, który nosi nazwę Don Kiszon. No i przy okazji w tle możemy zauważyć restaurację pana Świnki. I najprawdopodobniej jego skin będzie się prezentował w ten sposób, natomiast nie wiadomo, czy będzie on w karnecie, czy może jednak do kupienia w sklepie. No i przy okazji z najnowszego właśnie teaseru z profilu Fortnite'a, no możemy się dowiedzieć, że jedna z miejscówek będzie nosiła nazwę Crime City. No i przy okazji możemy tam też zauważyć bardzo ciekawy medalion, no oczywiście z tym ziomalem, którego już wam pokazywałem, więc jeśli wszystkie te skiny pojawiłyby się w karnecie, to mamy cztery skiny z karnetu, czyli Don Kiszona, nowego Midasa, pana Świnkę, jak i przy okazji tego właśnie pseudo-wilka. No i kto wie, możliwe, że w karnecie pojawi się też jakiś skin z kolaboracji, na przykład James Bond, ponieważ wiemy, że ten ma się w niedalekiej przyszłości w Fortnite pojawić, więc kto wie, możliwe, że zawita on do karnetu jako właśnie jakiś sekretny skin czy coś takiego. No i jest też szansa, że pojawi się ta oto pani, ponieważ ona też w miarę pasowałaby pod cały klimat sezonu. No, tak czy siak, na temat wszystkiego będę was informował, ponieważ Fortnite teraz codziennie pewnie będzie udostępniał nam jakieś nowe zapowiedzi, czy to dotyczące na przykład karnetu bojowego, czy to miejscówek, czy to też na przykład jakichś zmian w rozgrywce. Także definitywnie subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście nie zapomnijcie wpaść sobie na moją mapkę, czyli no, Mamut Pistol One Shot. Niedługo pojawi się tam update, także spokojnie. No i też jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i tak samo, jeśli obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać miasto, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. I co? Do zobaczenia i w sumie też wesołych walentynek, jak spędzacie je z właśnie jakąś swoją drugą połówką, albo jak spędzacie je z Fortnite'em. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!